Twój wymarzony urlop zaczyna się na morzu. Na morzu kropka p l. Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Karolina na Morzu. W dzisiejszym odcinku zadzwonię do kolejnego pilota rejsowego Atlas Tours, do Krzyśka Wyklika. Krzysiek aktualnie jest na rejsie po Karaibach, czternastodniowym rejsie. Zaraz się wszystkiego dowiemy, więc bądźcie z nami. Cześć Krzysiek, fajnie Cię widzieć w tak przepięknym miejscu. Powiedz mi, gdzie jesteś? Przede wszystkim, co to jest za rejs oraz ile trwa i jakie kraje odwiedzicie?
Cześć Karolina, witam Cię na Guadalupie, na plaży Caravelle, którą tutaj widzimy. Podczas rejsu Costa Pacifica po Dominikanie i Małych Antylach.
A czy wiesz może, który to już jest Twój rejs? Czy liczyłeś kiedykolwiek, na ilu rejsach już byłeś?
Tak prawdę mówiąc, to nie wiem, który to jest mój rejs, ale pływam statkami już od dwunastu lat, także kilkadziesiąt tych rejsów już się uzbierało i liczę na dużo, dużo więcej.
A czy masz może swoją ulubioną trasę rejsu?
Mam swoje ulubione rejsy. Ja generalnie w większości pływam w zimie, także lubię rejsy tam, gdzie jest ciepło. Na przykład takie rejsy jak tutaj na Karaibach, albo kierunek drugi, czyli Emiraty, Oman, Katar, albo troszeczkę dalej, Malediwy, Indie, Sri Lanka, to są moje ulubione kierunki.
Powiedz mi jeszcze coś na temat atrakcji, jakie są na konkretnie tym statku, na którym jesteś.
Na statku jest dosyć dużo atrakcji. W sumie te atrakcje można podzielić jakby na dwa typy. Te atrakcje, które są w ciągu dnia i te, które są wieczorem. Bo w ciągu dnia są baseny, są zjeżdżalnie, na górnych pokładach to wszystko się dzieje. Są różnego rodzaju animacje, gdzie można się nauczyć tańczyć tańców, są jakieś gry zespołowe. Natomiast wieczorem raczej, chociaż na górze też na przykład takie imprezy typu dyskotekowego się odbywają na dziewiątym pokładzie, ale i tak większość życia wieczorem przechodzi na niższe pokłady, bo jest tam bardzo dużo kafejek różnych, gdzie można sobie coś zamówić do picia, można posłuchać różnorodnej muzyki. Codziennie w teatrze jest przedstawienie, warto właśnie na te przedstawienia sobie chodzić. Poza tymi atrakcjami no jest jeszcze salon spa, jest również siłownia, jest taki teren gier sportowych typu ping-pong albo piłka życia. Także na statku jest naprawdę co robić, nawet jeżeli nie wysiadamy ze statku na to, żeby zwiedzać, tylko mamy na przykład dzień na morzu.
Krzysiek, a tak z Twojego doświadczenia, komu poleciłbyś ten statek i konkretnie tą trasę, czternastodniową trasę po Karaibach?
Poleciłbym rejs no, w sumie wszystkich, którzy lubią ciepło, którzy chcą uciec od polskiej zimy do ciepłych krajów, którzy chcą podziwiać takie widoki, jak mamy tutaj. Nie tylko plaże, ale również w głębi lądu znajduje się bardzo dużo miejsc, jak chociażby ten wodospad, o którym wcześniej yy, wspomniałem, czy piękne karaibskie miasteczka. Ten rejs jest naprawdę praktycznie dla wszystkich, dzieci, dorosłych, tych, którzy lubią ciepło i ładne widoki.
A jakie ciekawe miejsca odwiedzicie podczas tego rejsu?
Mamy bardzo fajny rejs, dlatego że zaczynaliśmy na Dominikanie. Z portu La Romana wypływaliśmy na Jamajkę, tam zwiedzaliśmy okolice miejscowości Ocho Rios. Później płynęliśmy, no niestety jeden dzień był na morzu plus, dlatego że z powodów atmosferycznych nie dopłynęliśmy do portu na Grand Turk, a później płynęliśmy z powrotem na Dominikanę, odwiedziliśmy Amberhof, którego, który znajduje się blisko miasta Punta Plata. Później popłynęliśmy sobie na półwysep Samana, gdzie na Dominikanie również, gdzie widzieliśmy bardzo fajne wodospady. Kolejnym portem była wyspa Catalina, tak można powiedzieć prawie prywatna wyspa dla rejsów statkowych. Kolejnym punktem była znowu La Romana, ale stamtąd udaliśmy się na wycieczkę do stolicy, do Santo Domingo. Po kolejny dzień mieliśmy na morzu, dlatego że stamtąd z Dominikany płynęliśmy na prawie na sam koniec Małych Antyli, gdzie dopłynęliśmy do Santa Lucia. Później mieliśmy Barbados, teraz jesteśmy na Guadeloupie, a przed nami jeszcze w sumie no, trzy miejsca, dlatego że stąd popłyniemy sobie na Antiguę. Później zobaczymy jeszcze brytyjskie wyspy, gdzie liczę dwie wyspy będziemy zwiedzali, czyli Tortole i Virgin Gorda. No i stamtąd wracamy już do portu La Romana.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Fajnie, że pokazałeś mi ten niesamowity rejs oraz że przybliżyłeś troszeczkę bardziej um, ten statek oraz konkretnie ten właśnie czternastodniowy rejs. Tak jak już wcześniej wspomniałam moim widzom, że rejs po Karaibach to takie moje największe marzenie, więc byłam również bardzo ciekawa Twojej opinii na temat tego rejsu oraz co można zwiedzać właśnie będąc na Karaibach i to przez czternaście dni. Dzięki wielkie za rozmowę, miło było Cię zobaczyć w takich pięknych warunkach e, przyrody oraz e, życzę Ci miłego dnia, miłego wieczoru a i reszty rejsu. Trzymaj się ciepło, pozdrawiam z Polski, papa.
Karolina, dziękuję za naszą rozmowę. Mam nadzieję, że zaciekawiłem Ciebie i Twoich widzów tymi pięknymi rejsami. No i mam nadzieję do zobaczenia na morzu. Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, a Wam dziękuję, że byliście z nami w kolejnym odcinku i oczywiście zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, papa! Zachęcam Was również do wykupienia rejsu z polskim pilotem z Atlas Tours na stronie w w w kropka na morzu kropka p l. Taki wyjazd często obejmuje również transport z Polski do punktu docelowego. Wszystkie transfery, opiekę polskiego pilota, wycieczki i cały czas macie już wtedy zaplanowany i zorganizowany. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, a ja z największą przyjemnością postaram się na nie odpowiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!